Zapraszam, kochani, dzisiaj na wyjątkowy odcinek, który stworzyłam dla Was razem z moją mamą Lucyną. Nadchodzi Dzień Matki, a to oznacza, że mamy dla Was propozycje książek idealnych właśnie na maminy prezent. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny wiosenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Wielkimi krokami nadchodzi Dzień Matki. Tak ważne święto, wyjątkowy, piękny dzień, który warto razem świętować. To jest również doskonała okazja do wspólnych książkowych przeżyć, oczywiście jeśli Wasze mamy czytają. Ale także po prostu do wspólnej szczęśliwości. O Dniu Matki warto pamiętać i sprezentować swoim mamom coś naprawdę fajnego. Miłością do literatury zaraziła mnie właśnie moja mama, zapalona czytelniczka, którą zresztą możecie kojarzyć z cyklu Książki mojej matki, który działa co niedzielę na Facebooku i na Instagramie Wielkiego Buka, a w którym moja mama właśnie poleca Wam wartościowe książki. I gdybym miała mojej mamie przypisać jakiś atrybut, to byłaby to właśnie książka. I powiem Wam, że to właśnie chyba po niej tak naprawdę odziedziczyłam tę dziką umiejętność pożerania kolejnych książek w tempie prawdziwego, szalonego mola książkowego. Więc macie komu dziękować, bo to właśnie moja mama zaszczepiła we mnie miłość do książek. A jako, kochani, że na dokładkę trwa Wyczyton, czyli wyprawa czytelników online z księgarnią Tania Książka, Wyczyton, któremu ambasadoruję, a podczas Wyczytonu targi, promocje, konkursy, cuda cudeńka, to wymyśliłyśmy z mamą, że zabierzemy Was właśnie w podróże książkowe. I tym samym podrzucimy Wam 10 idealnych książek na Dzień Matki właśnie, które zabiorą i Was, i Wasze mamy w wyjątkowe miejsca. Przed Wami pyszne tytuły, o których w większości słyszeliście już na Wielkim Buku, a które z mamą sprawdziłyśmy, no i polecamy z całego serducha. Co więcej, wszystkie wybrane przez nas książki, które pojawią się w tym zestawieniu, możecie właśnie teraz upolować na wyczytonowej promocji na stronie księgarni Tania Książka. Linki do poszczególnych tytułów znajdziecie we wpisie na blogu, a link do wyczytonu i do promocji znajdziecie w opisie pod filmem. To co, razem z mamą zabieramy Was w podróż i przed Wami 10 książek idealnych na Dzień Matki. I zaczyna moja mama, która zabiera nas pierwszą książką na Dolny Śląsk. I jest to Gorzko, Gorzko Joanny Bator. O książce moja mama napisała tak. Sztafeta pokoleń, tragiczne losy samotnych matek i ich córek. Czasami jest pięknie, ale najczęściej jednak nie. Ostatnia, Kalina, chyba nie dozna losu kobiet w swojej rodzinie. A ja tutaj od siebie dodam, że to jest niesamowita, piękna proza, która hipnotyzuje czytelnika taką niesamowitością, snującą się niczym w 100 latach samotności Marqueza. Mamy tutaj pewną jedność i taką spójność, która właśnie łączy kolejne pokolenia kobiet. Mama zabrała nas na Dolny Śląsk razem z Gorzko Gorzko, a ja zabieram Was na Podlasie razem ze szczęśliwym losem Małgorzaty Starosty. Autorka serwuje tutaj pyszną komedię kryminalną z folklorem podlaskim w tle.
Mamy tutaj galerię cudownie pokręconych postaci, mamy zjawiskowe lokacje, a w tle to, o co się rozchodzi, czyli trup. Jest zabawnie, jest tajemniczo, no i nic tylko czekać na kolejny tom perypetii czterech przyjaciółek, które spotkał prawdziwie szczęśliwy los. A teraz mama zabiera nas do Izraela, do Jerozolimy i poleca Po rozstaniu Zeruyi Shalev. O książce napisała tak. Dla wolności i niezależności Ela porzuca męża. Synek jednak nie potrafi zaakceptować rozstania rodziców i rozbicia rodziny. Kobieta ma żal do siebie i wyrzuty sumienia. Zaczyna nowy romans. A ja od siebie tutaj dodam, bo czytałam tę powieść już dość dawno temu, że to jest jedna z tych historii pełna emocjonalnego bólu, pełna rozpaczy, rozterek i także bardzo trudnych wyborów, które są nad wyraz uniwersalne. Proza piękna, chociaż emocjonalnie trudna. A ja dla kontrastu zabiorę nas na wybrzeże australijskie razem ze Srebrną Zatoką Jojo Moyes. To jest taka autorka, która potrafi pisać o tych najgłębszych i najważniejszych uczuciach bez zbędnej egzaltacji, bez takiej tandety. Tym razem snuje współczesną opowieść o kobietach, które znalazły swój azyl i swoje miejsce nad morzem. To jest opowieść diabelnie życiowa, jedna z tych, które ukazują, jak bardzo przewrotny potrafi być los. A w tle mamy wieloryby, no i światło odbijające się w wodzie. Z australijskiego wybrzeża przenosimy się do Utrechtu w Niderlandach. Moja mama poleca piękną młodą żonę Tomiego Wieringa. Ruth wychodzi za mąż, zostaje matką i tym samym zapewnia sobie pewną stabilizację. Podstarzały mąż jednak robi niekoniecznie potrzebny skok w bok i tym samym rujnuje wspólną przyszłość. Od siebie tutaj dodam, że jest to bardzo fascynująca opowieść o gasnącej miłości, ale także o zrujnowanym <laughs> wewnętrznie człowieku. I to jest jedna z tych opowieści, która miejscami naprawdę potrafi rozdrażnić. A, no i idzie w zaskakującym kierunku i dochodzi do równie zaskakujących wniosków. Z Utrechtu na południe Szwecji razem z jedną z najwspanialszych powieści tego roku, czyli z Utonęła Therese Bohman. Bohman to jest moje tegoroczne odkrycie i słuchajcie, miłość od pierwszych stron. Osią tej powieści jest ukryta, bardzo cicha, cichutka nawet, sącząca się domowa przemoc. Przemoc, względem której nie można przejść obojętnie, ale jednocześnie taka, która jest czyjąś codziennością. Ta historia jest absolutnie przenikliwa i buzująca od emocji, tym bardziej, że jej akcja rozgrywa się w sercu upalnego szwedzkiego lata. Pośród roślin, pośród takiej gnijącej wilgoci tematem jest tutaj właśnie Ofelia. Coś absolutnie pięknego. Ale mama ma dla Was teraz coś wspaniałego. Słuchajcie, Ogród kobiet Carli Montero. Mama zabiera nas do Barcelony w Hiszpanii, do Castellupo we Włoszech. Gianna poszukuje rodzinnych korzeni, odkrywa sekrety i tajemnice swoich przodkiń. W końcu odnajduje własne miejsce na ziemi.
I słuchajcie, ja tutaj od siebie dodam, że to jest opowieść z jedzeniem w tle. Tutaj mogłabym zakończyć, ale dodam jednak, że jest piękna, jest ciepła, niosąca takie pozytywne przesłanie, pozytywne emocje. I podczas lektury, słuchajcie, rośnie zarówno zachwyt, jak i apetyt. To ja teraz przeskakuję ocean, zabieram Was do Nowego Jorku, na Manhattan razem z miastem dziewcząt Elizabeth Gilbert. To jest arcybłyskotliwa, rubaszna, kobieca i dziewczyńska do granic możliwości opowieść, która zabiera nas do Nowego Jorku sprzed lat, ale to jest również taka opowieść, która miejscami potrafi być boleśnie realistyczna i boleśnie melancholijna. To jest historia dorastającej dziewczyny z dobrego domu, która jednak buntuje się i ucieka, słuchajcie, z prowincji prosto do teatrzyku rewiowego swojej ciotki na Manhattanie, by tam przeżyć oczywiście lato swojego życia. Z lata swojego życia na Manhattanie przenosimy się na Wyspy Faralońskie u wybrzeży Stanów Zjednoczonych razem ze Strażnikami Światła Abby Geni, które bardzo poleca moja mama, powieść, którą ja również uwielbiam. Mama napisała tak: Przyrodnicza stacja badawcza na oceanie. Specyficzne miejsce i specyficzni ludzie. Trudne i niebezpieczne warunki. Miranda zostaje zgwałcona i zachodzi w ciążę. Dzielnie jednak trwa do końca pobytu. Kilka lat temu, kochani, ta powieść była dla mnie, jak i dla mojej mamy prawdziwym odkryciem. Chociaż jest brutalna, chociaż miejscami jest bardzo bolesna, to jednak w pewien sposób oczarowuje nas swoją grozą. Wywołuje dreszcze niepokoju, ale też miejscami hipnotyzuje nas chociażby pięknem i grozą i takim niebezpieczeństwem samej okolicy. Wyspy Faralońskie, tam możecie zmarznąć, ale nie zmarzniecie, słuchajcie, w Tangerze w Maroku z Tangerynką Christine Mangan. Gorące Maroko lat 50., rozgrzany do białości Tanger i dwie kobiety, które stoczą ze sobą pojedynek na jego rozgrzanych ulicach. Przypomina mi to nieco, słuchajcie, utalentowanego pana Ripleya, ale jednocześnie ma taki drapieżny kobiecy pazur. No i słuchajcie, tutaj sama lokacja robi wrażenie. To jest jeden z najbardziej klimatycznych dreszczowców. Jesteśmy teraz z mamą ogromnie ciekawe, które wybrane przez nas tytuły przyciągnęły Waszą uwagę. Jesteśmy również ciekawe, jakie Wy tytuły upolujecie swoim zaczytanym mamom, czy się zainspirujecie naszymi propozycjami, czy może obkupicie się również i Wy w te książki, dlatego że targi, promocje to jest oczywiście zawsze świetna okazja, żeby się obłowić. Dla każdego książkoholika, nie udawajmy. Jak mówi mój kubek, wszystkie pieniążki w końcu wydaje na książki. Pamiętajcie, kochani, że link do wyczytonu razem z promocjami znajdziecie w opisie pod filmem, a linki i słuchajcie, wszystkie opisy książek znajdziecie również we wpisie na blogu i do niego również jest link w opisie pod filmem. Opis, opis, linki, linki. Jeżeli chcielibyście poznać również więcej propozycji książek, które proponuje moja mama, to zapraszam Was na Facebooka, na Instagrama. Co niedziela tam moja mama właśnie podrzuca prześwietne tytuły. A ja mam, kochani, nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, no a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!
Jeśli jeszcze tutaj jesteście, to nie zapomnijcie zajrzeć do premier książkowych maja, bo chociaż maj dobiega końca, to jednak, no, trochę tych premier jeszcze przed nami jest. Zaglądajcie tutaj, a jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Rozgoście się, rozejrzyjcie, literatura piękna, gatunkowa, do wyboru, do koloru. Jeśli Wam się to spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!